Więc no po pracy nie chciało mi się w tym deszczu tam leść. Potem miałam gościa, więc no też jakby po pracy wolałam się zająć tam, nie wiem, spędzić czas z moim gościem niż leść tam gdzieś. Potem, bo musiałam zostać dłużej w pracy, albo tam, nie wiem, bo hajs mi się nie zgadzał. No jakby zawsze, zawsze coś. No i oczywiście no jeszcze się na ten kurs nie zapisałam. Ale jakby jeśli chodzi o to, to coś robię w tym temacie. Zaczęłam używać nowej aplikacji do nauki języka. To jest w ogóle coś nowego, bo ja w tych aplikacjach tam staram się siedzieć, więc czy to jakiś tam Duolingo, ale no Duolingo to jest <laughs> dramat, bo naprawdę te zdania, których się tam uczy, nie wiem, kaczka nie lubi jak koń pije z jej miski. No takie po prostu takie absolutnie głupoty tam są, więc jakby te zdania w ogóle nie mają nic z rzeczywistością wspólnego. Jest jeszcze Busuu, ale do tego to w ogóle jakoś nie mogłam podejść. Babbel, który jest dosyć drogi i moim zdaniem tak dosyć ciężki jak na początek, więc zaczęłam używać aplikacji, która się nazywa Mondly. I to jest taka spoko aplikacja, bo mniej więcej taka dzienna dawka to jest tyle, co w Duolingo, a jest to jakieś takie bardziej życiowe, więc tam sobie z tym coś robię. Co prawda też oczywiście nie codziennie, <laughs> żeby nie było za łatwo. No ale zaczęłam i coś tam próbuję. Zobaczymy, może jak wrócę do siebie, do Belgii, to już jakby bardziej mi ten zapał wróci. Jeśli chodzi o ceramikę, <laughs> to akurat jest dosyć, no nie wiem, czy zabawna historia, ale okazało się tak, zaczęłam szukać. Zaczęłam naprawdę szukać jakichś, nie wiem, zajęć, kursów, ale no absolutnie było ciężko znaleźć cokolwiek w Brukseli. I tak jak były jakieś kursy, to okazuje się, że one już były rozpoczęte, że nie ma na nie miejsc i znalazłam jakiś jeden kurs, na który postanowiłam się zapisać, nawet nie aż tak daleko ode mnie z domu. No i też okazało się, że nie ma wolnych miejsc. No ale tam babeczka zaproponowała mi, że zapisze mnie na listę rezerwową, jak coś się zwolni, to się odezwie, albo jak będzie tam jakiś, nie wiem, nowy się zaczynał, nie wiem, sezon, semestr, to da mi znać. No i po jakimś czasie, chyba po 2 tygodniach, odezwała się do mnie, że tak, zwalnia się miejsce. No i tam czy chcę. No ja napisałam, że tak, że chcę, no ale teraz jadę na urlop, no więc jak wrócę, to się odezwę. No, nie wróciłam do dzisiaj, także tak, tyle było z mojej ceramiki. Ale spoko, stwierdziłam, że no jakby co się nie odwlecze, to nie uciecze, a cały czas jakby mnie jara ten temat, także jak wrócę, wszystko się zmieni, jak wrócę.
No, nowe standardy 2020. Ale stwierdziłam, że jakby potrzebuję czegoś takiego kreatywnego w moim życiu i stwierdziłam, że wrócę do malowania. Nie malowałam, no myślę, że z 5 lat nie malowałam. Wcześniej malowałam głównie farbami olejnymi, no ale to jest strasznie dużo zabawy, tam jakieś blade ramy, sztalugi i tak dalej, więc stwierdziłam, że nie chce mi się aż tak bardzo teraz w to wszystko wracać. A rysowanie tam zawsze gdzieś tam było. Natomiast stwierdziłam, że pójdę w akwarelę. Zamówiłam sobie teraz jakieś akwarele, także mam jakieś tam pomysły, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może mi to jakoś tam trochę ten czas zapełni. Także zobaczymy. No a jeśli chodzi o gotowanie, to nie mam tutaj za dużego komentarza, bo ja naprawdę moje gotowanie przez ostatnie miesiące to było, jeśli nie pyszne.pl, a w Belgii to się nazywa takeaway.com. <laughs> To było albo zamawianie jedzenia, albo odgrzewane jedzenie z Carrefoura. Znaczy na swoją obronę powiem, że oni te dania gotowe w Carrefourze mają bardzo dobre. Ja tam odkryłam kilka takich, które mi naprawdę bardzo smakują, więc no to... <laughs> Albo chociaż półprodukty, jakieś tam gnocchi po prostu z sosem ze słoika. No ale nie, gotowanie mi absolutnie, absolutnie nie idzie ostatnio. Znaczy ostatnimi czasy mi idzie, bo odkąd przyjechałam tutaj, to ciągle muszę coś gotować. Dlatego, że no, takie czasy oczywiście też staram się, nie powiem, że bez przyjemności, bo z wielką przyjemnością jest akcja, żeby pomagać polskiemu gastro w tym momencie i zamawiać rzeczy z restauracji, no bo jakby oni nie mają przychodu z takiego normalnego bytu swojego, bo przecież restauracje są zamknięte, także no, żeby im pomóc, no to zamawia się na wynos z dostawą. No niestety moja mama mieszka w takiej czarnej dupie, gdzie naprawdę niewiele rzeczy dowozi. Próbowałam już chyba 4 różnych i na 4 jedna była okej, a cała reszta to zawsze, zawsze było coś nie tak. A to się zatrułam czymś, a to... <coughs> Przepraszam. A to było coś nieprzyprawione. No i jakoś tak nie wychodzi mi to. No ale gotowałam dosyć sporo też przed święta. Ugotowałam żurek taki na prawdziwym zakwasie. No niestety kupnym, ale zakwasie. W ogóle nie chcę liczyć, ile ja ciast drożdżowych upiekłam. Przepraszam, muszę się napić, bo <coughs> coś nie mogę odkrztusić.
Także nagotowałam się trochę. No i mam nadzieję, że jak wrócę, to trochę więcej tego gotowania będzie. No i czy to chodzi o wegańskie jedzenie? Bez komentarza, to pozostawiam. Także no myślę, że to tyle na ten moment. Zapowiadam, że wracam. Chyba sama sobie to zapowiadam. I tyle na ten moment. Także mam nadzieję, że w przyszłą niedzielę coś z siebie wykrzeszę, bo ostatnio dużo czytam, także może będę miała więcej przemyśleń. Co prawda ostatnia książka, którą przeczytałam, skończyłam ją dzisiaj rano, to była książka o eboli, <laughs> także bardzo taki temat no, ciekawy na ten moment. Znaczy nie, żebym porównywała tego całego koronawirusa do eboli, ale no to jak się te wszystkie pandemie zaczynają, no to jakby proces jest ten sam. No ale dobrze, może nie będę mówić o eboli, chociaż książka naprawdę bardzo ciekawa pod tytułem Strefa skażenia chyba. Bardzo, jest podobno na podstawie tej książki serial i no myślę, że jak go gdzieś tam znajdę, bo niestety nie ma go na Netflixie, to bardzo chętnie obejrzę. Także tyle. Do usłyszenia w przyszłą niedzielę.